El ziomeczki, tu nowy sąsiadek, witam was w grze Garry's Mod. Dzisiaj ze mną jest Gofry bez oczu.
Siema.
Dzisiaj będziemy grać... Niechcący kliknąłem shift, ale dzisiaj będziemy grać w kolejną horror mapkę. Więc em, nie pamiętam, jak ta horror mapka się nazywała, ale zobaczymy za niedługo, więc ja już wchodzę tutaj i nic się nie stało. A nie, <laughs> jednak się coś stało.
Właśnie. O, no ja...
Ała!
Ja. O, dobra, jest.
<laughs> Piosenka z Harry Pottera, super, naprawdę super.
No, <laughs> kliknąłem shifta niechcący.
No, ja też, ja myślałem, że to już biegać można. A tu nie... O, kliknij F, V.
Wiem, wiem. Ale ciemno bez latarki.
No, bez kitu.
O.
Słyszałeś to?
Nie.
Jest tu jakiś kod. Ci będą łamigłówki, no ja cię kręcę.
Trzy, trzy. No, no czemu to się nie da biegać, tylko shifta klikam.
Czekaj. trzy trzy siedem sześć C.
trzy, trzy, siedem, sześć, C, no. Może do jakiejś szafki to kod. O, otworzyłem szafkę.
Nie wiem. Jaką?
No, a da się każdą szafkę otwierać.
Aha.
To chyba trzeba będzie przeszukiwać szafki. No, no czemu takie jumpscary tu są? O, znalazłem.
No, ty miałeś jumpscare'a?
Znaczy nie no, dźwięki.
No proszę się. Ta fajna klawiatura.
No weź to, ty to słyszysz?
No.
No jeszcze, jeszcze shift kliknąłem.
No i co z tą klawiaturą trzeba zrobić?
Nie wiem.
Czekaj, bo my chyba już wszystkie szafki... A nie, tutaj jeszcze nie przeszukowali.
No tu nic nie ma w tych szafkach.
To tam pójdziemy zaraz. No to chyba...
Aha, bo tu, bo tu jest jeszcze więcej drzwi niż tam, gdzie, gdzie my poszliśmy.
Aha. Dobra, ja idę tutaj trochę poszukać. Bez shift.
<laughs> Kliknąłem shifta.
Czekaj.
trzy, trzy, siedem, sześć, C.
A klawiaturę, klawiaturę. Gdzie masz tą klawiaturę? To chyba...
Ona tam leży gdzieś.
Bo klawiaturę tam potrzeba, tam nawet piszę.
A czemu?
O, tak się...
Dobrze, klawiatura.
Gdzie trzeba?
No.
No ja.
<laughs> I tutaj o.
O, tutaj, no.
Tylko ja nie wiem po co. Weź tą klawiaturę.
No tutaj jakoś coś. O!
Co, co zrobiłeś?
O, jedna kłódka jest odblokowana. No to beka. Patrz, ile trzeba odblokować tych kłódek.
O Boże.
No to to są jakieś łam... No i shifta kliknąłem.
Ej, bo tu jest jakiś labirynt.
On, ja nie cierpię labiryntów.
Ja się boję bardziej.
Ja się tu zgubię pewnie.
Znaczy, tu nic nie ma. Trzeba, chyba klawiatury wystarczy szukać.
O, mam klawiaturę.
O, to weź.
dziewięć dziewięć D.
To weź idź tam. Ten.
Odejdź.
To weź to i idź tam otworzyć.
Dobra. Tylko żebym się tu nie zgubił teraz.
O nie.
Jumpscare'a miałem.
Serio?
Ta, jakieś wydarcie się. A to nawet straszne nie było.
No to co to? Find... Bo ja się duszę w tej wodzie. Bardziej. Wow! Ty mnie ta woda bije.
Czy ty jesteś w ogóle?
W wodzie jakiejś byłem, która mnie biła.
Ty jesteś w tym labiryncie, czy nie?
Nie. Tutaj o. Nie. Nie, nie, nie. Nie, tam nie ma.
Co? A ty wyszedłeś z tego labiryntu, jakby z tego pomieszczenia z labiryntem?
No tak. No tu nic nie ma.
Nie dostałeś jumpscare'a? Bo ja dostałem.
Nie, ja nie dostałem.
Aha, ty, ma, ty jesteś w tej wodzie, gdzie pisze find it.
No. Dobra, do tego...
Jestem.
Do tego z wodą później się...
Ej, ale to woda bije cały czas.
Do tej wody później sobie przejdziemy, ja idę bardziej...
No to ja jestem w tej wodzie.
Ja...
Kurde.
Ej, ja nie, ja nie wiem czy...
Przejdź se pod tą, przejdź se pod tą ścianą.
Ja nie...
No bo tam gdzie pisze find it.
Ej, chodź tutaj. Bo ja tu, ja tam nie chcę sam iść ogólnie.
No to chodź.
Aha, no.
O, jest klawiatura. sześć, sześć E. A to trzeba będzie pewnie zapamiętać te kody.
O Boże. Chodź, chodź. A ty...
Idź do tej wody i se przejść pod tą ścianką, gdzie jest ten.
Dobra. Gofer znalazł kolejną klawiaturę chyba w tej wodzie, nie?
Ta.
Dobra, to idziemy do kolejnych drzwi.
Gdzie teraz?
I tutaj jest jakieś cyfr.
No tu.
Co to?
To kibel jakiś?
Co to?
Oho, zamknęły się drzwi za tobą.
Aha. E, czekaj.
Miażdży cię tam?
Nie.
No patrz na górę. Coś się zaraz gniecie.
O, ej! No i co ja tu muszę zrobić? Nie wiem. Jeden, zero.
Nie wiem.
No, ja nie wiem, co ja tam mam zrobić. Dobra, idziemy, co to będzie. Tak.
Aha, no nie, no patrz na telewizor.
A.
Aha. Patrz na telewizor, co tam było. Była ta lalka taka.
Aha, dobra, ja idę tutaj do wentów, nie wiem jak ty, nie? Ej, Adam. Gofer. Chodź.
No, no, no.
<laughs> Chodź.
Gdzie?
Za tobą.
Aha.
Ue, ty jumpscare'a dostałeś?
Nie.
Aha. Ja się... No, no teraz jumpscare'a dostałem.
Idź w prawo, idę w lewo.
<laughs>
Oho, tu jest następne rozwidlenie. Stałem znowu z tą mordą. Tu jest koniec.
Ja w ogóle nie wiem, gdzie ty jesteś, bo to też taki went. Jo Boże. Głupie jumpscare'y.
Co?
No. Shifta niechcący kliknąłem. Jezu, jak się ciebie wystraszyłem.
<laughs> Ja idę cały czas za tobą.
Aha. O, po to.
Czekaj, muszę dojść. Co? O, wyjście.
Kółko i krzyżyk.
Czekaj.
Jakieś kółko i krzyż, co? A.
O co tu chodzi? O!
O.
<laughs> Zniszczyłem. O, tu jest kod dziewięć. O, klawiaturę mam!
Masz klawiaturę?
Ta.
To chodź tutaj, może tutaj będzie wyjście. Tutaj. E, no. O. To tutaj
Słyszałeś, jak się ktoś zaśmiał?
ja ciągle ten shift klikam, głupi. Weź tutaj, o, gdzieś tutaj, tutaj tą klawiaturę.
A gdzie? Aha, tam.
Ja idę do kolejnego.
To nie jest jakiś horror, tylko to jest jakieś znajdywanie klawiatur.
Może coś za tymi drzwiami będzie. Nie no, tutaj byliśmy. To tutaj otwarte niech będzie.
O, to jest... trzeba tu w końcu zrobić to. A co to? Klawiatura.
Gdzie?
Mam klawiaturę.
Aha, chodź.
Aha, to ten pokój gdzie się zmierzyło chyba.
Aha, czyli musiałem zginąć.
No i shifta kliknąłem, nie?
<laughs> Dobra. Czyli to zrobiliśmy. A tutaj byliśmy? Nie, no tutaj byliśmy.
A, tu byliśmy, to, to gdzie nas rzuciło.
To tutaj o.
Aha.
Aha.
Co to jest?
Em, ten, pomieszczenia chyba. Musisz do prawidłowego pomieszczenia chyba wejść.
Ty wybierz...
Czos.
Mądrze coś takiego.
No. <laughs> Aha, czyli ostatnie zostało, czyli tutaj oto będzie. No i super, to też nie to. To gdzie może być to?
Też nie to?
No.
O! Dziura w dachu się zrobiła. Czy w suficie i spadła, spadła klawiatura z dachu.
Aha.
<laughs>
No to weź idź tam tą klawiaturę daj, ja tutaj muszę sprawdzić, to gdzie jakiś kod chyba trzeba wpisać. Jakiś kod. No to...
No, a jaki kod?
No super, jak tu nawet nie ma pokazanych liczb. Dobra, to...
Faktycznie.
Co ty robisz?
Nie wiem. Będzie jakiś kod na sto procent.
Chodź mi tu.
No nie, to są drzwi w nieskończoność?
Nie wiem.
Tak, to są drzwi w nieskończoność jakieś. Coraz trudniejsze się pewnie te poziomy robią.
No ale ja idę po prostu ciągle prosto. Ty...
A słyszysz cały czas co?
Ej, co jest?
Jak ktoś się drze?
Ej, co jest? Coś mnie zabiło. Byś uważaj, bo tam chyba ktoś jest. Aha.
Ten typ był na tej twojej stronie.
Co to jest? Ja się boję trochę.
No trochę horror, ale taki... Tamten był lepszy szczerze, w to co wtedy graliśmy.
Ej, wiesz, że ja teraz zauważyłem nogi, ten, nogi, które szły? <laughs> No.
Tak? Gdzie jesteś?
No w tych drzwiach.
No ja poszedłem tam, gdzie ty wtedy poszedłeś po prawo i tamtego typa już nie było, to on gdzieś przychodzi.
I znowu widziałem nogi same, które szły.
On gdzieś przychodzi. Ten typ.
Tylko, że to nie jest typ, tylko same nogi, które chodzą.
Aha. A słyszysz, jak to się drze?
No tak, właśnie to jest to.
O kurde.
Jestem też na końcu.
Mm. Tutaj to ja z tobą wejdę, bo tu samemu to nie trzeba.
Eee, Jezus! Nogi, nogi mnie zabiły.
Nogi to były już co?
Tam trzeba klawiaturę znaleźć.
Chodź. Wejść.
Aha, tutaj tamte pomieszczenie pominiemy. E, ej, jumpscare'a Golden Freddy'ego dostałem.
No właśnie to wygląda trochę jak F NAF.
No.
O, dostałem jumpscare'a tej Chiki.
A ja tego Golden Freddy'ego.
O i tej drugiej Chiki, tej takiej z tego z FNAFa, gdzie był Springtrap, zapomniałem jak się nazywał.
Mhm. No.
Piątki chyba. O, patrz. Ketchup.
Kaczup, jej.
No, no znowu tej Chiki dostałem z tego.
Ja znowu Golden Freddy'ego.
Ale teraz, teraz, teraz Bonniego dostałem.
No. No. Ja tylko chłopie.
Withered.
Ja dostaję jumpscare'a za jumpscarem cały czas.
Ja też.
No i słuchaj tutaj tego typa dalej. Te nogi.
Ja widzę ciebie na kamerze.
O, dosta- znowu Withered Bonniego dostałem. Co to?
Nie wiem, ja tu zamykam drzwi.
Aha, gramy we FNAFa? Tak, chyba. A nie, widzę siebie na kamerze. Chyba gramy we FNAFa.
No ale tu animatroników nie ma.
O, zmieniłem, zmieniłem na kamerę na siebie. A to jest klawiatura w ogóle obok tego.
Gdzie? A tu, bez kitu. Gdzie to mamy klawiaturę?
Tu nikogo nie, czekaj, poszukam kogoś. Chodź tu ze mną.
Czekaj, ja klawiaturę idę tam ten położyć. Dobra, czekaj, ile nam zostało?
Eee, chodź tu.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Najlepiej szybko.
Pięć. Czemu?
Chodź tu szybko.
Czekaj. Nie, ja to nie, nie, nie wiem. Dobra, idę.
Aha, on jest obrócony i da nam pewnie jumpscare'a. Bo będziemy miał jakąś rozwaloną twarz.
A to jest te.
O, zniknął. Co to?
Dym jakiś. O Jezus!
O, głowy się zniszczyły.
Jezus!
Głowy się jakieś zniszczyły.
Klawiaturę mam, ale ja tu ostatni raz idę.
Ło! A co, jumpscare'a dostałeś?
To chłopie. No! Ja cię. I to był chyba jedyny jumpscare w tej grze, którego się wystraszyłem naprawdę.
Jaki był?
E, taki zakrwawiony typ. Czyli zostało nam raz, dwa, trzy, cztery. Cztery kłódki.
Nie, bo to jakiś kibel jest.
Gdzie?
Tu.
Aha. No właśnie słyszałem, że coś się wydarło.
Nic tu nie ma. O, lustro.
Ja słyszę, jak ktoś windą by ciągle zjeżdżał.
O, o, to nie było lustro. Da się tu wejść? Aha, bo tu są jakieś następne drzwi.
Jak ty tam?
O, jest klawiatura w kiblu. Patrz. Mam klawiaturę.
O, to weź chodź tutaj, daj mi ją.
Jest. Co drzwi są jakieś?
Otworzyć ich nie możesz. Dobra, chodź. Bo ja tu wejść nie mogę. O.
To musisz z shiftem. Znaczy z kontrolem. Bo z shiftem.
Shifta ja tam nie klikam.
Właśnie.
<laughs> Dobra, jedę zobaczyć, co jest w tych drzwiach. I tu youtuberzy są. Markiplier chyba.
Ja, czekaj, czekaj.
Tego nie znam, tego nie znam. Tego też nie znam. Czekaj.
A to jest polska mapa czy angielska?
Ja nie wiem. No to chyba nie ma polskich tych. Mam klawiaturę.
O, jest klawiatura.
Ale ja to...
PewDiePie. Cicho.
Oj, oj, oj.
O, wychodź, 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 wychodź. PewDiePie. No i tyle. They all PewDiePie. Ej, ej, patrz tu!
Nie!
Ej, patrz!
<laughs> Nie, nie.
Zostaw mnie.
<laughs> Ej! Nie! Masz klawiaturę, nie.
Biedny PewDiePie.
Ja...
Jak stąd wyjść? Da się to jakoś zrobić? Zabić?
Nie wiem właśnie.
O! Jest, otworzyły się drzwi, chodź.
No ja zginąłem.
Ja żyję, ja żyję.
<laughs> Ale masz, masz klawiaturę, nie?
Mam klawiaturę w rękach cały czas.
Masz klawiaturę?
Żyję.
Dobra.
Aha, kamień mnie przygniótł.
Czekaj, to ja wezmę klawiaturę.
Ej, no pomóż!
No jak mam ci pomóc?
Kamień mnie przygniótł.
To weź...
Ja stąd nie wyjdę. Mogę no clipem?
Nie wiem, to właśnie usunęli no. Poczekaj, jedę zanieść klawiaturę.
Tak?
Zostało raz, dwa, dwa kłódki i ja wiem, które. Chyba. A tutaj co jest?
No tutaj te drzwi. No tych się nie da otworzyć. Chyba dopiero jak zrobimy tamto. A co jeszcze zostało?
Czyli trzeba... Ehm, czekaj.
A, te drzwi chyba zostały, nie? To, nie to.
Nie to. Te, to drzwi.
To też nie. To jeszcze.
No i, no i to jeszcze, ja cię.
O, to najbardziej po prawo, idę po lewo.
Dobra. Jezu, no nogi mnie zabiły. Ja cię. Dobra.
Serio, jak ja tu nie znajdę tych klawiatury.
On jest gdzieś tu blisko.
A gdzie jesteś?
No ja jestem po, po prawej stronie. Idę za niedługo na, idę na sam koniec, potem będę...
Jestem na końcu. O, nogi mnie zabiły. <laughs> No one nie są jednak trudne. Znaczy, no trochę są, ale... Nogi jak nogi.
Ale jest gdzieś tu blisko mnie. On jest gdzieś tu blisko.
Ej, no gdzie jest ta klawiatura? Przecież ja już wszędzie.
O, mam klawiaturę, mam klawiaturę!
No i git. Gdzie jesteś?
Boże, no drzwi mnie zabiły. Ten, chyba najbardziej po prawej stronie.
Ja jestem naj-, przy-, nie, nie jestem najbardziej po prawej, tylko...
No. Czekaj, bo mnie nogi mnie zabiły, a ty masz już klawiaturę.
Jak... A ile zostało jeszcze klawiatur?
M dwie.
Ta i jeszcze jedna?
No. Chodź, szybko, szybko.
No, o, nie otwieraj!
Dobrze. Mamy klawiaturę. Teraz kod trzeba tutaj jakiś wpisać.
Jaki kod?
Dobra, udało się nam widzowie otworzyć drzwi.
Nie, ja mam teraz no good job.
No.
No flip the code. Co?
No flip, jak? Kod. Co? No flip the code. Dobra widzowie, udało się nam.
O!
No trudne było. Więc idziemy tą klawiaturę otworzyć. Znaczy te drzwi otworzyć.
Jaki był kod w ogóle?
Weź już, ja nawet go nie zapamiętałem.
O! O kurde, a to, to...
Escape.
O, escape!
Eee!
O kurde!
O jak? Nie da się! Nie da się! Ja tam idę.
Jak escape? No.
O!
O, jest!
Nie.
Aha, to nie ma wyjścia. To nie ma wyjścia.
Czekaj. Może trzeba ich wszystkich zabić.
Tak?
Chyba trzeba ich wszystkich zabić. Tak mi się wydaje. No, ale...
No i się nie da zabić praktycznie.
No przecież zabiliśmy tamci. Tamtych. Chyba. Nie, te trzy są jakieś nieśmiertelne. Czekaj, chodź, chodź. Do tej klatki może trzeba. A nie, tutaj jeszcze ich jest pełno. To jest grane.
No ile ich tu jest? Co to jest? Widzisz go?
No.
Ja mam cały czas tą muzykę z windy w ogóle. Z początku.
Co to jest? Halo, proszę pana. Proszę.
Halo!
Halo.
E. Zero gwiazdek dla mnie.
Za... Ja.
Za tą muzykę daję zero gwiazdek.
<laughs> Dobra, widzowie, w tym odcinku to by było na tyle. Naprawdę, naprawdę to był chyba najstraszniejszy horror, w jaki graliśmy.
<laughs> Mhm.
Więc ja z Gofrem się z wami żegnam i do zobaczenia.
Tak. Nara.